Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuchnia Nowicjusza, gdzie ja jako amator, który kocha gotować, pokażę Wam moje spojrzenie na gotowanie. Będziemy wspólnie przygotowywać łatwe, szybkie i przede wszystkim niedrogie dania, z którymi poradzi sobie naprawdę każdy. W tym odcinku przygotujemy sobie coś dla miłośników fast foodu, ale w nieco innej wersji, a będzie to sycąca i kaloryczna zupa à la cheeseburger. Nie zabraknie w niej wołowiny, dużej ilości sera i innych składników kojarzących się z burgerem. Gwarantuję Wam, że po zjedzeniu porcji takiej zupy na pewno nie odejdziecie od stołu głodni. Tak więc nie przedłużając, podwijamy rękawy i do dzieła.
Pierwszym krokiem będzie oczywiście skompletowanie składników. Tutaj podaję Wam listę składników, z których wyjdzie nam od 4 do 5 porcji zupy. Zaczynamy od rozgrzania dwóch łyżek oleju w garnku. Proponuję użyć nieco większego garnka, żeby po prostu łatwiej było Wam mieszać w nim składniki. Kroimy dwie mniejsze lub jedną większą cebulę w piórka i wrzucamy ją do garnka z rozgrzanym olejem. Smażymy do uzyskania miękkości i złocistego koloru. Do podsmażonej cebuli dodajemy dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę. Smażymy dalej jeszcze przez dosłownie minutkę, cały czas mieszając tak, aby się nie przypaliło. Teraz dodajemy mielone mięso wołowe i smażymy do zarumienienia. Gdy mięso ładnie nam się wysmaży, dodajemy kolejne składniki. 4 łyżeczki koncentratu pomidorowego, 2 łyżeczki musztardy, u mnie była to musztarda sarepska, 2 łyżeczki keczupu i jedną łyżeczkę słodkiej papryki. Dodajemy jeszcze sól i pieprz do smaku według uznania i mieszamy wszystko do połączenia składników.
Wlewamy bulion wołowy do garnka i gotujemy na wolnym ogniu przez około 15 minut. Po 15 minutach dodajemy makaron, który gotujemy zgodnie z czasem podanym na opakowaniu. Kiedy makaron będzie gotowy, wlej śmietanę i wsyp nasz gwóźdź programu, czyli starty ser cheddar. Mieszaj delikatnie, aż ser całkowicie się rozpuści, nadając zupie aksamitną konsystencję. Dopraw do smaku solą i pieprzem, jeśli będzie to konieczne. Dla nadania cheeseburgerowego akcentu zupę podajemy z ogórkiem konserwowym pokrojonym w cienkie plasterki. Jeśli lubicie, to dla podkręcenia smaku możecie dodać też papryczkę jalapeno. I nasza szybka zupa jest już praktycznie gotowa. Jeśli wolicie rzadszą zupę, to możecie dodać nieco więcej bulionu. Ja akurat lubię gęstą i treściwą. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, to możesz zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. Życzę Ci smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!